Cześć, jestem Franek, mam 11 lat.
Mam na imię Lili, gram na fortepianie od pół roku.
Mam na imię Nadia.
Leonard Witczak.
Mam na imię Maja.
Kaja Hejnowicz.
Zapraszam się.
Cześć, mam 8 lat.
Mam na imię Ola i mam 8 lat. Zaczęłam grać na fortepianie, kiedy miałam 5 lat.
Mam 9 lat i chodzę do drugiej klasy szkoły muzycznej.
Moja przygoda z graniem zaczęła się, jak miałam 6 lat, to wtedy dostałam właśnie keyboard na gwiazdkę, a z fortepianem zaczęła się zaraz po tym, jak dostałam się do szkoły muzycznej.
Mam w domu pianino i zawsze chciałam umieć na nim grać.
Swoją przygodę z tym instrumentem rozpoczęłam w wieku 4 lat.
Wybrałam fortepian, ponieważ zawsze marzyłam, żeby grać na tym instrumencie.
Dlatego bardzo lubię fortepian, bo można na nim grać zaczarowane melodie.
Jak patrzyłam, jak inni grają właśnie na fortepianie, na przykład w telewizji, to po prostu mi się to spodobało, no i postanowiłam, że właśnie będę grać na fortepianie.
Często przebywałem w szkole muzycznej jako małe dziecko i dużo razy byłem na koncertach i dlatego spodobał mi się ten instrument.
W fortepianie najbardziej podoba mi się jego brzmienie.
Wybrałem fortepian, bo uważam, że muzyka grana na nim jest najładniejsza.
I jest bardzo duży.
Myślę, że w fortepianie najbardziej podoba mi się to, jak można dotrzeć do odbiorcy.
Jest przyjemny w graniu.
Podoba mi się jego niesamowity dźwięk i też mi się podoba, jak ja coś gram, a innym się to podoba.
Na fortepianie lubię grać utwory świąteczne i wesołe.
Najbardziej lubię grać muzykę filmową.
Długie, ale łatwe. Tak jak mi się spodoba coś.
Te, które umiem.
Lubię grać szybkie utwory.
Najbardziej lubię grać etiudy i utwory różnych znanych kompozytorów.
Kocham po prostu grać utwory romantyczne, naprawdę. To jest coś, co uwielbiam.
Muzyka jest moją wielką pasją i już zawsze będzie.
Zachęcam do zapisania się do szkoły muzycznej.
Dzięki szkole muzycznej nigdy się nie nudzę, a granie daje mi coraz więcej satysfakcji.
I uważam, że to jest najlepsze, co mogłam w życiu moim dostać, taką możliwość poznania takich mądrych ludzi i po prostu bycia sobą przede wszystkim, bo to grono daje tą możliwość po prostu bycia otwartym na wszystko i na wszystkich. Jest to cudowne uczucie.
Zapraszamy tutaj, no bo fajnie. <laughs>